Witam, chciałbym dzisiaj Wam pokazać grę, która ma szansę pobić iRacing. Moim zdaniem bardzo duże. Zobaczcie trailery, a ja Wam mniej więcej opowiem, co wiem o tym na ten temat. To jest Project Motor Racing. Gra będzie wydana przez niby nieznane studio, ale jego szefem jest Ian Bell, producent Project Cars. Co to oznacza? Że to jest człowiek z doświadczeniem, który będzie wiedział, co zrobić, żeby ta gra była udana. Do tego jeszcze z zespołu przyszli inni weterani ze sim racingu. Są tam kierowcy wyścigowi, którzy się ścigają w prawdziwych samochodach. Będzie fenomenalny, moim zdaniem, model jazdy, a przynajmniej na ten moment tak to się zapowiada. Dlaczego uważam, że iRacing może być zagrożona? Bo gra nie będzie za subskrypcją, wysokimi kosztami schowana, na tak naprawdę będzie dawała nam bardzo dużą swobodę modyfikacji, świetnie przygotowany model jazdy, realistyczne odwzorowanie nie torów, bo są 27 torów jest laserowo skanowanych, między innymi takie tory jak Spa, Monza, Imola, Road America, Seca, Laguna Seca, Suzuka, Nürburgring. Jeśli chodzi o samochody, które będą, to głównie będą GT3, Hypercary, Mazda MX-5, ale też wiele innych. Będziemy mogli też dodawać różne auta, co daje nam o gigantyczną, olbrzymią możliwość ścigania się i offline, i online, bo gra będzie posiadała bardzo dobry tryb kariery. Co jeszcze mogę? Jeśli chodzi o takie bezpośrednie porównanie, iRacing to jest doskonała platforma simracingowa, profesjonalna, no, ale ukryta za mega wysokimi kosztami. Subskrypcja, płatne dodatki, koszmar. Project Motor Racing będziemy mogli tworzyć własne ligi, własne samochody, własne tory. Grasz bez ograniczeń, bez kosztów dodatkowych. Silnik Hadron będzie działał z częstotliwością 720 Hz, czyli najwięcej na rynku.
Dynamiczna pogoda, dynamiczna nawierzchnia, cykl dnia i nocy, to wszystko będzie zaimplementowane. Osoby, które widziały Project Cars, wiedzą, jak ta gra dobrze wyglądała. Myślę, że tu nie będzie gorzej. Czy projekt Motor Racing musi być technicznie lepszy na starcie od iRacing, żeby wygrać? Nie. Wystarczy, że będzie bardziej dostępny.
Four cars are not even close to the same
Dla graczy, którzy nie chcą płacić za każdy tor, za każdy samochód.
class in Project Motor. No matter what you race, pro
Dla streamerów, którzy chcą pokazać coś nowego.
racing,
Dla moderów, którzy chcą tworzyć bez ograniczeń.
your career, your choice.
Gra będzie miała premierę 25 listopada 2005 roku na PC, PlayStation, Xbox Series X i S.
Part of month-long championships
Co wy o tym myślicie?
best races from each
A jeszcze dodam do tego tak, że Project Motor Racing daje nadzieję na przejście na kolejny level, nie tylko technologiczny, ale też społeczny.
with the points scored based on
Daje graczom tego, czego brakowało.
access to special championships, cross-play codes,
Także daje duże możliwości po prostu do obejrzenia, do grania, do ścigania się między nami. Serie wyścigowe będą różne, będą działały mniej więcej jak w iRacing.
no.
To jest bardzo pozytywna wiadomość, bo wydaje mi się, że to jest najlepiej zrobiony system, jeśli chodzi o wyścigi online. Dzięki za obejrzenie. Jeśli Wam materiał się podobał, to zostawcie suba, komentarz i udostępnijcie dalej. Do zobaczenia na torze.